Dzień dobry kochane, z ogromną przyjemnością zapraszam Was na przegląd z nowej dostawy do sklepu Action. Zaczynam od wyjątkowej narzuty na łóżko. Jest ona wykonana ze sztucznego futra, więc świetnie sprawdzi się w jesiennej bądź też zimowej aranżacji Waszej sypialni. Występuje w beżowym oraz śmietankowym kolorze i ma wymiar dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści centymetrów, a zapłacicie za nią niecałe sto dziesięć złotych. Po drugiej stronie znajduje się welurowy materiał. Sama narzuta jest również wykończona za pomocą lamówki i nie ukrywam, że zastanawiam się nad jej zakupem. Dajcie znać w komentarzu, co o niej sądzicie. A przy okazji, tak jak zawsze, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, która oczywiście jest darmowa, no ale dzięki niej zawsze jako pierwsze dowiecie się o nowościach na półkach. I również w nowościach pojawiły się wyjątkowe futrzane poszewki za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. One mają standardowy wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Zapraszam Was również na dział kuchenny, na którym pojawiła się nowa, wyjątkowa miska do serwowania. Kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma wymiar trzydzieści na dwadzieścia dwa centymetry. Jest dostępna w złotym kolorze i jest wykonana ze stali nierdzewnej, a co myślę, że również zasługuje na wyróżnienie, to fakt, że możecie ją myć w zmywarce. W nowościach pojawiły się również foremki na mini tarty. Za cztery sztuki zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Każda foremka ma dziesięć centymetrów średnicy, są wykonane z metalu i mają nieprzywierającą powłokę. Występują w grafitowym kolorze. Znalazłam również nowe, wyjątkowe szklane pojemniki z pokrywką, za które zapłacicie dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. One mają jedenaście centymetrów średnicy i prawie dziesięć centymetrów wysokości. Mamy tutaj również złote elementy, które wyglądają niezwykle stylowo. No i myślę, że taka szklana bombonierka świetnie sprawdzi się na blacie kuchennym bądź też na stoliku kawowym w salonie. I do sprzedaży powrócił mój absolutny hit, który polecam Wam od lat. Jest to taki mini szklany słoik na zapasy. Kosztuje tylko trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i ma sto mililitrów pojemności. Jest wykonany z odpornego na wysokie temperatury twardego szkła, a dzięki hermetycznemu zamknięciu żywność pozostaje dłużej świeża. Ja tego słoiczka używam do mieszania sosów i naprawdę serdecznie Wam ten produkt z Action polecam. Na tym dziale znajdziecie również nowe, wyjątkowe karawki, które mają litr pojemności i kosztują siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są wyposażone w pokrywkę z drewna akacjowego, a same karawki mają również kolorowe uchwyty i one totalnie skojarzyły mi się ze szklankami, które prezentowałam Wam całkiem niedawno. Myślę, że moi stali widzowie doskonale je kojarzą. Absolutny hit cenowy z nowej dostawy to szczotka toaletowa z uchwytem za jedyne osiem złotych.
i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Występuje w srebrnym kolorze i jest wykonana ze stali nierdzewnej. Mamy tutaj zintegrowany pojemnik z tworzywa sztucznego zapobiegający wyciekom i również jest to produkt odporny na zachlapanie. I również na dziale łazienkowym możecie kupić nowe szczotki toaletowe za dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są one wykonane z ceramiki i występują w beżowym, zielonym oraz czarnym kolorze. Mają uchwyt w kolorze matowej czerni. W nowej dostawie pojawiły się również wyjątkowe dekoracje do Waszego domu. Dostępna jest między innymi nowa półka ścienna za czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Jest wykonana z żelaza i bambusa, a jej maksymalna nośność to sześć kilogramów. Występuje w dwóch wersjach kolorystycznych i ma naprawdę wyjątkowy wygląd, który zdecydowanie nawiązuje do najnowszych trendów wnętrzarskich. Taka półka świetnie sprawdzi się we wnętrzach w stylu boho. Dostępne są również wyjątkowe siedziska ze sztucznego futra. Kosztują siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mają trzydzieści osiem centymetrów średnicy i trzydzieści dwa centymetry wysokości. Mają bardzo modny kształt. Są dostępne w beżowym oraz śmietankowym kolorze i zdecydowanie nadadzą takiego nowoczesnego szyku do każdego wnętrza. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie podziękowała Wam za zaangażowanie pod moimi filmikami. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, za komentarze, za podbijanie moich filmików. Naprawdę sprawiacie mi ogromną radość. No i dzięki temu wiem, że przeglądy, które dla Was nagrywam, są dla Was inspirujące i przydatne. Mamy również nowe dyfuzory zapachowe w rozmiarze X L. Każdy z nich ma czterysta mililitrów pojemności. Do wyboru są dwie wersje zapachowe. Za sztukę zapłacicie niecałe czterdzieści pięć złotych. Te dyfuzory są wykonane z bardzo ładnego żebrowanego szkła, mają również drewnianą nakrętkę. Mamy również nowe pokrowce na siodełko. Kosztują jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Do wyboru mamy wersję wykonaną z materiału teddy, ale znajdzie się również klasyczna czarna propozycja. Mamy tutaj dwustronne użytkowanie. Te pokrowce nadają się do wszystkich standardowych rozmiarów siodełek i są wodoodporne. Na dziale samochodowym dostępne są również nowe odświeżacze powietrza. Każdy z nich kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do wyboru są różne warianty zapachowe. Taki odświeżacz podobno działa przez aż dziewięćdziesiąt dni i wystarczy, że zamocujemy go do kratki wentylacyjnej w aucie i możemy cieszyć się cudownym zapachem za każdym razem, gdy wsiadamy do samochodu. Absolutny hit, jeżeli chodzi o nowości w Action, to szczoteczka elektryczna do zębów od marki Oral-B. Jest to wersja I O i kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ma inteligentny czujnik nacisku, czyści bezpiecznie i skutecznie oraz ma długą żywotność baterii. Póki co ta szczoteczka występuje w granatowej wersji kolorystycznej, ale mam nadzieję, że w przyszłości pojawią się jeszcze inne kolory. Pokażę Wam również kilka produktów z działu gamingowego, które w mojej opinii świetnie sprawdzą się na prezent.
Pierwsza z nich to głośnik Soundbar dwa w jednym za niecałe sześćdziesiąt złotych. Możemy go używać właśnie jako soundbar bądź też jako dwa osobne głośniki. Mamy tutaj również kolorowe światło, które możemy sterować, a w dodatku są odpowiednie złącza, dzięki czemu możemy używać tych głośników wraz z komputerem. Natomiast za niecałe siedemdziesiąt sześć złotych możecie również kupić wyjątkową podłogową matę, która ma podświetlenie. Mamy tutaj również antypoślizgowy spód, a sama mata wycisza hałas kółek krzesła. I ostatnia propozycja z tego działu to gamingowa podkładka pod mysz w rozmiarze X X L. Jej wymiar to dziewięćdziesiąt na trzydzieści centymetrów i kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Ma właściwości antypoślizgowe zapewniające doskonałe doświadczenie gry i możemy również synchronizować efekty świetlne z muzyką z komputera bądź też z aplikacji. Pokażę Wam również kilka nowości dla zwierząt. Pierwsza z nich to drapak dla kota za niecałe trzydzieści pięć złotych. Jest on wykonany z tektury. Mamy tutaj również kocimiętkę, a sam drapak jest w kształcie autobusu. Do sprzedaży powróciły również kości do żucia dla psa za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Podobno są bardzo długotrwałe. Do wyboru jest wersja o smaku kurczaka bądź też wołowiny. Do tego różowa smycz za czternaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ona ma półtora metra długości, a maksymalne obciążenie robocze to osiemnaście kilogramów. I co też jest bardzo ciekawe, to ta smycz jest odblaskowa. I w nowościach pojawiły się również worki w bardzo ładnym pojemniku. One kosztują tylko dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy, a w środku znajdziemy aż dwadzieścia sztuk. Na końcu chciałam Wam również zaprezentować nowe stopery, które chronią przed przeciągiem. One kosztują dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są dostępne różne zwierzęce warianty i każdy stoper ma dziewięćdziesiąt centymetrów długości. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was na niedzielny przegląd, w którym pokażę Wam kolejne nowości z dostawy. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!